Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy nagrywać SnowRunner i tak jak mówiłem może w wcześniejszych odcinkach, bardzo wcześniejszych, chcę chociaż sto subów lub więcej, jak wam się uda wbić tutaj, ale dobra, lecimy z... będziemy dzisiaj nagrywać SnowRunner i będziemy kontynuować jak zawsze. Mm, zrobimy za jakieś zadania na Rosji, tak jak wtedy robiłem, pamiętacie? Teraz gram akurat na padzie, więc teraz będę jechał na padzie, nie na kierownicy. Ale dobra, to nic. Więc ładuje się nam, poczekamy. Dobra, niech się ładuje powoli. Jeszcze sekunda i będzie zalogowane. Dobra. A co jest? O już. Coś przerwało przed chwilą, więc zaraz się zaloguję. Już będzie. Wypadki ze złożeniem. Dobra, jest. Y, jesteśmy w garażu. Dobra, mam tyle samochodów, jak wiem. Ja wiem o tym, że tyle mam. No tu mam parę jeszcze samochodów. Ten kosztował aż dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy, bardzo dużo. Ten sto dziewięćdziesiąt, to jest bardzo dużo. Wiecie, ty jak ten kosztował sto dziewięćdziesiąt z D L C, to musi być bardzo potężny. Musi być do niego A W D, jak nic, jak jest sto dziewięćdziesiąt aż tyle kosztował. Dobra, słuchajcie, będzie trzeba jakąś misję zrobić. Transmer. O, patrzcie tu ile ja mam tych. Dobra, tu dostarczyć, a skąd? Nie no, znowu robić tą samą drogę, no to tak trochę słabo, żeby robić tą samą drogę, nie? No bo to bez sensu robić tą samą drogę jak y, ten. Tu mam cement. No tu i tu dostarczę, zarobię dwa tysiące tylko, to słabo. Se, szesnaście tysięcy? Wow. Ej, szesnaście tysięcy, słuchajcie, to jest bardzo dużo. Płyta betonowa razy jeden.
Bardzo dużo to jest. Słuchajcie. Opłaca się. szesnaście tysięcy. Czyli na przykład stąd sobie załaduję. Pojedziemy... Yy, czekajcie, tu trzeba rozładować na farmie. Dobra. Dobra, to powinno być proste. Nie powinno być jakoś trudne, ale będzie bardzo długa droga, więc ten odcinek będzie bardzo długo trwał. Dobra, zaakceptuj. Aha. Dobra. To które to było, że zarobię te szesnaście? Aha, to ja myślałem, że to będzie inaczej. Średnie kłody razy sześć. Dobra, słuchajcie, długie kłody razy trzy. Lub... Dobra, tu już widzę, że nic nie ma. Tu zrobimy sobie zadanie cykl towarowy. Yy... Co? Tu, tu dojechać jeszcze? Ja cię sunę, to będzie zadanie potężne. Dobra, słuchajcie. Lecimy. Lecimy, ustawiamy sobie dróżkę, tak, pyk. Znowu będę musiał jechać tą tu drogą, drogą, drogą. Dobra, gdzie to jest? Gdzie mam? Aha, tu na farmę. Tam aż na fabrykę? Czekajcie, to ja nie muszę tędy czasem jechać? O nie, tylko nie bagno. Dobra, słuchajcie. Tędy będzie trzeba objechać to. Dobra, słuchajcie, tu będzie tyk, tyk, cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk i cyk. Dobra, mamy to, słuchajcie. Nie wiem, jaką ciężarówką pojedziemy, ale chyba tą... Ile tam? Jakie zadanie to jest? Czekajcie, bo...
Dobra, wyjedziemy, to sprawdzimy, które to było. Teraz bierzemy jakąś ciężarówkę, tylko żeby to nie było razy trzy coś. Weźmiemy sobie tą, bo ta jest bardzo dobra. White West, to ta ciężarówka się nazywa, jak ktoś by chciał wiedzieć, White Western Star cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt cztery. Tak ona się nazywa. Więc co, lecimy. Dobra. Płyta pedalowa razy jeden, zarobię cztery tysiące osiemset, bardzo fajne. Dobra, więc co, lecimy. Tylko sprawdzę, czy jeszcze dobrze zaznaczyłem, żeby potem nie było. Dobra, dobrze, dobrze. A więc co, zaczynamy. Tylko jeszcze pogodę sobie przełączymy, żeby była popołudnie. O, możemy jechać. Od środka wygląda jak zawsze, wiadomo. Tak o. Spokój, tak o. A teraz wyjeżdżamy, jedziemy w podróż. Idziemy w podróż. Jak fajnie. Super. Dobra, słuchajcie, możemy teraz jechać. Mamy sygnalizator. Zobaczcie, oświeci się nam. Oj, problem. Dobra, już nie ma problemu. Możemy jechać dalej. Ciekawe, do ilu ta ciężarówka jest mocna. Dobra, ale jedziemy, słuchaj. Przebiła nam się trochę sprężyna, znaczy... Jak przebiła? Zepsuła trochę. Dobra, słuchajcie, będziemy tak długo jechać. Trochę nam to zajmie, ale dobra, no co. No jedziemy. Teraz będę przez chwilę cicho, zapomniałem. Słuchajcie, przepraszam za to, że zapomniałem wczoraj live'a nagrać. Po prostu zapomniałem, no ale... Tylko jeden dzień to nic się nie stało. Dobra, ale słuchajcie, jedziemy. Powiem, jak będzie jakoś ciekawie. Oj, o nie, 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 nie. Dobra, trochę nam zadriftowała ciężarówka.
Codzienne problemy oczywiście, kopanie się. Tak to ze środka wygląda. Dobra, wyjechaliśmy z tego bagna. No więc teraz będę już mówił. Mam dwadzieścia kilometrów na godzinę. Znaczy milów, bo to są mily w tym tirze. Ciężarówce. Znaczy się. No, trochę się kopie, ale zaraz nie będzie tych dziur, pojedziemy sobie na spokojnie. Szasza, Szasza jedzie tą ciężarówką, jak, jak zobaczcie, jak on jedzie. Szasza, jedź normalnie. Bo słuchajcie, jedziemy. Patrzy lusterka. Wszyscy muszą patrzeć. Słuchajcie, dobra. Dzisiaj patrzę na lusterka. Jak chcę cofać, to muszę zobaczyć na lusterka. Dzisiaj mam taki challenge. Mam challenge, że jak cofam... Nie, no znowu to, no jedź. Dzisiaj mam challenge, że jak cofam, to tylko patrzę na lusterka. No, więc jak jadę do przodu, to dobrze, ale jak cofam kamerką taką, to, to niedobrze. No słuchajcie, na razie dobrze nam idzie. Myślałem, że będą lep-, jakieś bardziej problemy, ale myślałem, że, że bardziej inaczej to pójdzie, ale myślałem, ale dobrze poszło. Myślałem, że trudniej będzie, jakieś tereny trudniejsze.
To jest szybciej. Nie. Czy tu jest samochód? Nie. Nie wierzę. Jak tu jest samochód, to będzie trzeba go wziąć. No ale słuchajcie, to jest samochód. Ja się do niego mogę podczepić, tak? Nie mogę, czyli to jest jakiś zakupiony stary. Nie do kupienia już. Woda w nim jest. Dobra, słuchajcie, wybrałem sobie bardzo super drogę przez bagno. No super droga. Dobra, będziemy się trochę kopać i to chwilę potrwa. Myślałem, że będzie woda bardziej niżej schodziła. Zobaczcie, jak to wygląda, jak jedziemy. Z tyłu. O, tak też możemy cofać. Dobra, słuchajcie, jedziemy, zanim my tam dojedziemy, to minie osiem godzin. Ja widzę osiem godzin. Dobra, słuchajcie, jedziemy. Dobra, chyba, bo tak będzie szybciej. No jedź, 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 jedź. Nie, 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 nie. Dobra, słuchajcie, trochę ta ciężarówka sobie nie radzi. Zobaczcie, ona ma zakopane się. No się zatopiła przed chwilą trochę. Dobra, ale jedziemy dalej. No, ale siadła od razu, zobaczcie. Nie no, znowu się kopię, no to coś już jest tu. Mogłem chyba Azofem je... O. Mogłem chyba Azofem jechać, bo byłoby szybciej. Tylko że problem mamy taki, że paliwo nam się kończy. No zobaczcie, on spala szesnaście litrów. Co to jest? To jest tak dużo. Nie no, muszę wyłączyć tę A W D. On spala za dużo. Teraz zobaczcie, on spala o dziesięć litrów mniej. Jedziemy wolniej, a, a będziemy spalać mniej litrów. To jest właśnie to, taktyka. Zobaczcie. Tylko tyle koła mam, a to jedzie, nie? To takie coś. To jest, to jest, to jest zaczarowana ciężarówka. Słuchajcie, jedziemy. Jedziemy na podróż.
No, więc jedziemy. I chcę robić sto subskrypcji chociaż lub nie wiem, no tysiąc to za dużo. Ale chociaż sto, żeby było, bo pod jednym, pod jednym, yy, no jak to się nazywa, filmiku czy live'ie yy, było sto wyświetleń, więc naprawdę dawajcie te subiki, bo naprawdę potrzebuję. No, więc takie rzeczy. Tu w ogóle są kłody? To jest most, czy co to? Chyba most tu będzie, tu jest do dokończenia zbudowania. Czekajcie, bo to da się jechać? Aha. Tak. To tamtędy by było szybciej, o wiele szybciej. Dobra, szybko się jedzie tym kłodem. Dobra, słuchajcie. Widać miejsce rozładunku? Dobra, chyba jesteśmy już. Chyba ta fabryka stoi tam. To, czy to jest ta fabryka? No to wreszcie, chociaż. Tylko tyle live'a minęło, a my już dojechaliśmy. Ciężarówka jest magiczna! Mogę zobaczyć stan paliwa? No bardzo słaby, dwieście litrów tylko zostało nam. Więc nie jakoś za dużo. Ale słuchajcie, jedziemy. Jedziemy, nie poddamy się. Nigdy nie poddamy się. Dobra, kamera środkowa, bo trochę się zrobiło źle. Czy to jest miejsce rozładunku? Czekajcie, czy... Nie, ja tyle przyjechałem, a to nie tu, kurde, no nie. To nie tu było. Kurczę, no jak ja nie mogłem tego zrobić? Zatopiona ciężarówka jeszcze? Czekajcie, czekajcie. Tu jest zatopiona ciężarówka, Woron A E. Ej, czekajcie, tu jest zatopiona ciężarówka. Ją trzeba na pewno stąd wywolnić. Słuchajcie, bierzemy to. Bierzemy. Musimy ją naprawić. Tyle części musimy aż dać. To chyba będzie za trudne. Jakby to miało być. Zaginione C.
Kurczę, no źle to zrobiłem, no nie wierzę w to. Dobra, słuchajcie, holuję, bo beznadzieja. Ale słuchajcie, no trochę przykro mi, ale dobra, słuchajcie, będziemy musieli zrobić sobie jakoś inne, łatwiejsze zadanie. Na przykład takie jak tutaj, samochód wolić. To będzie za trudne! Słuchajcie, nie wiem, jakie tu zadanie by zrobić. Będziemy testować. Słuchajcie, zobaczymy. Um, będziemy sprawdzać, czy no ta ciężarówka nie ma A W D? Ta ciężarówka ma A W D, zobaczcie. Powinna gdzieś A W D do zdobycia. Tylko na jakiej mapce to jest? Że jest to A W D. Standardowy układ napędowy z napędem na tylną oś. Moc masy, zobaczcie, jak to się podniesie. Zobaczcie to. To się tak podniesie. Podwyższone, przełączone. Istnieje możliwość. Ej, słuchajcie. Przełączone. Blokadę dyferencjału tu mam. A W D jeszcze będę miał. I będzie E S A w tej ciężarówce. Tylko nie wiem, gdzie, gdzie znaleźć to, nie? Weźmiemy sobie kolor inny. Słuchajcie, jak wiecie, gdzie to znaleźć, to naprawdę mówcie, bo potrzebuję do tych dwóch ciężarówek te A W D. Dobra, ale słuchajcie. R trzy. Jak tu? Mapa? Dobra, słuchajcie, tu mamy jeszcze... To już jest za ten... Y, D L C, to też D L C, to też. To wszystko jest już D L C, to trzeba naprawdę sobie kupić D L C. E, dobra, słuchajcie, Półwysep Polski. Zalane tereny. Nie wiem, jak odblokować te mapy, to na przykład tą lewą. Tu mam już trzy. Raz, dwa i trzy. Trzy na mapy mam. Alaska tak, Michigan to wiecie, tak średnio. Wyspa, wyspa Drummond. Tam nie ma garażu, tak jak wam mówiłem. Tu też nie ma. Garaż otwarty jest i tu też jest. Nie?
No więc takie mam ogólnie osiągnięcie. Co? Taka mapka? Harvest płonący myl? Zobaczcie, ile to jest mapek za D L C. No to, to jest wszystko do odblokowania, nie? Lub za D L C se kupienie, lub za kasę, nie? Ale słuchajcie, nie udało nam się. No ale co? Jak się nie udaje, to się nie udaje, ale trzeba walczyć. Pojedziemy sobie teraz takim Chevroletem, tak jak wam mówiłem. To jest nasz pierwszy samochód. A ktoś go sprzedał podobno, bo mówił, że jest najgorszy. Jak ja w nim mam A W D, to co to i A W D i blokadę dyferencjału V osiem, to nie jest najgorszy samochód, najlepszy, bo z moich mogę powiedzieć. Ma taki zderzak, o. Podwyższone zawieszenie na maksa mam. Ale dobra, co? Nawet jak jedziemy sobie takie bagno, zobaczcie, to on se da radę. Z napędem na tył. Ej, bo mamy zadanie przeprawić się w tym bagnie aż do tam do końca. To jest wyzwanie bardzo duże. Ale... I zobaczcie, ja się ciągle... I zobaczymy, jak ten samochód najdalej pojedzie z A W D i blokadą dyferencjału. Ale zobaczmy, gdzie to jezioro się kończy. To już się kończy? Dobra, ale słuchajcie. Będę chyba już kończył tego live'a. No wiem, że długo nie trwa, ale słuchaj. Oj, sorry, przed chwilą wyszłem na chwilę. Ale dobra, przełączymy chyba na inną grę, więc czekajcie. Dobra, słuchajcie, chyba raczej nie, bo y, że nie wyświetla potem się nagrywanie. Poczekajcie, tylko zobaczę. Dobra, nie, bo się nie wyświetla ten nagrywanie. Dobra, ale słuchajcie, kończę tego live'a, więc do następnego odcinka. Pa!